Budujemy campervana, scena dziewiąta, ujęcie pierwsze. Kamera, akcja.
Budowa naszego campervana trwa. Słuchajcie, jest głośno. No witajcie w kolejnym dniu. Dzisiaj przyjechałem sam do samochodu zobaczyć, jakie postępy w pracach są. Zobaczcie, tutaj e, kolejny samochód jest przygotowywany. E, T sześć Volkswagen. Taki jak wcześniej pokazywałem. Tutaj tak wygląda to, że tak powiem, na roboczo. Tutaj pan robi, nie będę zaglądał, ale tak chcę wam pokazać na roboczo, jak to wygląda. O, zobaczcie. No i cóż, i teraz podejdziemy do naszego samochodu, zobaczyć, co tutaj się wydarzyło. Tutaj zobaczcie, jest już stopień. Tam w kanale jest pan cichy bohater mój, który montuje webasto i zbiornik na szarą wodę. A tutaj mamy stopień, który też będzie montowany, wysuwany stopień do wejścia do campervana. Zobaczcie, tutaj jest już, tak jak ostatnio pokazywaliśmy, jest już zamontowany tutaj ta, ta dziura, co ja mówiłem, że na duże komary, ale jest to tutaj, jest wszystko, jest zrobiona zaślepka. Także tak, zobaczcie, w tej chwili jest wszystko pooklejane takim mm, papierem, żeby się po prostu tutaj to nie pobrudziło, ponieważ no, dużo prac jest takich, które no, no muszą być wykonane już po o, zrobieniu sufitu. Także zobaczcie, tutaj sufit mamy oklejony. Tu znowu nie ma kanapy Matyldy, kable leżą, ale widzę, że tutaj już kamera też cofania były kabelki pociągnięte. Widzę, że tutaj różne rzeczy są już e, przygotowywane.
Także chodźcie zobaczyć. Jedna ważna rzecz. Mamy zrobioną e, przyszłe laminaty do naszej łazienki. Chcecie zobaczyć, jak wygląda? Proszę bardzo. Tak będzie wyglądała nasza łazienka. Takie kolory będzie miała. Tutaj ściana będzie biała, ta lewa ściana będzie biała, a tutaj mamy toaletę. I niestety musieliśmy zmienić toaletę na taką, która będzie miała e, tą spłuczkę. Oczywiście to jest spłuczka, w której nie będzie wody, e, ale którą wcześniej Wam pokazywaliśmy, toaletę, była bez tego, bo sam przycisk. Musieliśmy to zmienić, ponieważ ta odległość tutaj, e, ściana jest za wąska i tutaj byłaby dziura, więc trzeba było dokupić taką toaletę, troszeczkę inną toaletę zmienić, e, no żeby to tutaj ładnie wyglądało wszystko. Także tutaj mamy toaletę, a tutaj będziemy mieli prysznic. Jak widać, jest odprowadzenie wody zrobione, tak. No i tutaj będzie brodzik na, na prysznic, webasto i będzie dodatkowe ocieplenie jeszcze tutaj yy, tej kabiny prysznicowej. Na razie tutaj nie można wchodzić, bo to jest na takim, na takim stelażu. Tutaj mamy przymocowany, w międzyczasie przymocowany był tutaj na tych czterech miejscach przymocowany zbiornik na szarą wodę. On dokładnie tu w tym miejscu znajduje się pod samochodem. Tutaj mamy, zobaczcie, zrobione już wszystkie, wszystkie rurki prowadzone. Właśnie pan hydraulik, który tutaj to montuje, jest właśnie pod samochodem i to jest mój cichy bohater, którego nie widać, a bardzo dużo rzeczy robi. I z tej strony wygląda tak ta osłona tej moskitiery, także jest tutaj to elegancko wykończone. Teraz idąc, idąc dalej, tutaj mamy już wykończone tym naszym kocykiem te, te dziury. Tutaj no, tych, tych śrubek tutaj nie będzie. <laughs> No i tutaj też mamy to wykończone. Tu jest pociągnięte też, zobaczcie, pociągnięte są, jest pompka wody tutaj. Jest, tu będzie jeszcze prysznic zewnętrzny pociągnięty, ale tutaj już cała instalacja jest porobiona. Już nawet troszkę wody jest w zbiorniku. Fajną rzecz właśnie przed chwilą pan mi powiedział, że tutaj pod zbiornikiem znajduje się spust na, na tą czystą wodę. Jak będzie zima, to będziemy mogli tutaj odkręcić kranik i elegancko będzie woda spływała. I mniej więcej w tej odległości tutaj wam pokażę. Mniej więcej tutaj na tej wysokości mamy spust szarej wody. Pociągnięcie takiej wajchy, dosyć duża średnica rury jest, także momentalnie ta woda będzie spływać. Co dalej? Teraz w tej chwili jest montowane truma do ciepłej wody.
E, ta dziesięciolitrowa, która, którą tutaj wcześniej Wam pokazywałem. A, jeszcze chciałem Wam pokazać, zobaczcie, tu są te wywieczniki, tak jak w Concordzie, jak widzieliście na filmie, też były takie wywieczniki na gaz, jakby tam gdzieś gaz przeciekał, gaz lżejszy od powietrza, e, cięższy od powietrza, przepraszam, i będzie tędy e, mógł sobie wychodzić, gdyby cokolwiek działo się z butlą. Także to tyle, tyle rzeczy na dzisiaj. Zobaczcie, ile tutaj jest mm, rurek, rureczek. No i tak mi się bardzo podoba, bo ta toaleta tutaj będzie bardzo fajnie wyglądać w tej naszej łazience. Tutaj jeszcze oczywiście sufit. Sufit też będzie miał swój kolor. Będzie tutaj położony, także jak dla mnie bardzo fajnie to wygląda. I teraz jeszcze tylko pokażę Wam, jak wygląda montowanie tej trumy. O, tutaj mamy otwory wywiercone do trumy na ciepłą wodę i wycięta dziura na kasetę od toalety. O, tutaj widzę, że jeszcze jest przykrycie właśnie od tej, tego zbiornika na wodę. To tutaj jest ta, ta ścianka, która będzie tutaj stała. W tygodniu przyjadę, będzie trochę więcej rzeczy robione. Już niedługo będą szafki montowane tutaj. W tej chwili jest dużo rzeczy takich pod samochodem robionych, których no, w tej chwili nie widać, a nie chcę tam wchodzić, bo no, nie chcę przeszkadzać panu. Słuchajcie, także dzisiaj taki króciutki odcinek. Dzięki, że byliście. Prace trwają. Już za chwilę będą, będzie bardzo dużo widać, bo szafki przyjdą. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak dalej będą postępować prace nad naszym samochodem, to zapraszam, trzymajcie się, bądźcie zdrowi. Na razie, hej.